Kiedyś tu się odbywały zawody konne i chcielibyśmy powrócić do tej tradycji i kultywować ją. Plus jeszcze dodatkowo chcielibyśmy rozwinąć naszą stajnię i rozbudować ją właśnie idąc w tym kierunku, bo to jest nasze marzenie.
There's a light on in the kitchen and a cold beer in the fridge. One light over the front door shining on the welcome mat. The stars are bright, they look close enough to touch. The fireflies are out tonight, so let them light the way. 'Cause there's a house, a country house, and when I find it, that's where I'll stay.
Jeździectwo w Polsce zaczęło się dosyć dynamicznie rozwijać. Jest coraz więcej dobrych, dobrych jeźdźców. Przybywa nam też bardzo fajnych koni z i polskiej hodowli, i, i hodowli zagranicznych. Także myślę, że w przyszłości zawody będą jeszcze ciekawsze, jeszcze bardziej będzie można przyjemnie na to patrzeć.
Ja byłem bardzo zaskoczony, kiedy tutaj pierwszy raz przyjechałem. Zaskoczyła mnie skala tego przedsięwzięcia. Także myślę, że takie imprezy, takie przedsięwzięcia będą przyciągać no, głównie mieszkańców Radomia i turystów. Także niezmiernie cieszę się, że do tego przedsięwzięcia doszło.
W dwa tysiące drugim roku były pierwsze zawody, no niestety nie w takich warunkach jak teraz. Był inny właściciel tego ośrodka, nie całego. W dwa tysiące osiemnastym roku e, nowy właściciel, pan Dariusz Kamiński, który zakupił. No i w porozumieniu zaczęliśmy dyskutować, co chcemy tu robić. Miało to być na początku i jest, może nie na początku, ale na wstępie był to ośrodek szkoleniowy, ponieważ na naszym tutaj regionie to jeździectwo jest takie troszeczkę w powijakach, to nie Wielkopolska, niby do Mazowsza <laughs> mamy, jesteśmy na Mazowszu, ale do Warszawy mamy sto kilometrów, no tam jest to bardzo mocno rozwinięte. Chcemy tutaj w stronę właśnie Puław, Lublina, yy, Lipska i w drugą stronę rozwijać, zachęcać ludzi młodych do spędzania wolnego czasu na koniach.
Organizacja zawodów jest na wysokim poziomie. Można ich porównać do, do zawodów ogólnopolskich, na które jeżdżę co tydzień, kilka razy w miesiącu. Przyjechało tu kilku zawodników z czołówki Polski, aby walczyć o, o nagrody takie jak quad, rower, w końcowym etapie o samochód. Myślę, że infrastruktura tego ośrodka jest bardzo dobra, jak i dla koni, dla zawodników. Stajnie są super przygotowane z poidłami, ze słomą. Podłoże, jakie tu mamy na placu, jest bardzo dobre. Sam plac do jazdy dla zawodników i dla koni jest bardzo przyjazny. Także ogólnie zawody są na dobrym poziomie.
Przygotowanie zawodników i forma myślę, że bardzo dobra na tych zawodach. Mamy bardzo dużo czystych przejazdów. No, poziom wysoki, myślę, że wysoki. Nasz team występuje na wielu zawodach na Mazowszu. Myślę, że bardzo dobry ośrodek, wysoki poziom zawodników i ogólnie, ogólnie myślę, że to fajnie się sprawdza. Fajnie to będzie wyglądało z czasem. Są to pierwsze zawody po długim, długim czasie. Ja tu startowałem chyba z piętnaście lat temu, ale teraz zmiana, duża zmiana. Myślę, że okej.
Tory, no co możemy powiedzieć o torach? Podłoże jest super, przeszkody są nowe, a parkourmeister się stara, żeby każdemu dogodzić. A pierwszy, drugi dzień super, dzisiaj walczymy dalej w konkursie metr, metr dwadzieścia.
Chcieliśmy się pokazać trochę w innych kręgach też, pokazać samochody. Otworzyliśmy nowy salon M G w Radomiu, więc po prostu chcemy się, no, pokazać wszędzie, gdzie, gdzie się da. Zamierzamy wspierać od, na wszystkich edycjach, co, co miesiąc, tak, uczestniczyć tutaj w tych zawodach.
Bardzo się cieszę, że mogłem choć troszkę pomóc w tak szczytnym celu. Nasza pomoc spowodowana jest pasją do koni, do sportu, do młodzieży i do jak najlepszego rozwoju naszego regionu radomskiego.
To jest pierwsza edycja, przed nami jeszcze cztery, dwanaście dni. My się dopiero rozkręcamy. O trudnościach nie mówimy, wszystko idzie w dobrym kierunku i zapraszamy wszystkich do współpracy.
Chciałbym zaprosić jeźdźców z całej Polski, jak i tu z regionu na następne edycje, które będą rozgrywane co miesiąc aż do wrześniowego finału. Zapraszam wszystkich serdecznie, bo infrastruktura, jak i gospodarz bardzo są mili, przyjaźni, także zapraszam wszystkich na następne edycje.
Mieszkańców Radomia i okolic zapraszamy na zawody. Mam nadzieję, że będą się u nas dobrze czuli. Tak jak powiedziałem, miejsce jest urokliwe.
Zapraszam serdecznie na następne edycje, ponieważ są super warunki dla koni, super warunki dla jeźdźców. Organizator się bardzo stara, żeby wszystkim dogodzić, także bardzo polecam i zapraszam serdecznie.
Zapraszamy do wzięcia udziału w kolejnej edycji
dwudziesty, dwudziesty drugi czerwiec na drugą edycję.
czerwca. <laughs>
Mam nadzieję, że wszystko będzie dopięte na ostatni guzik i wszystkich miłośników z Radomia, z okolic, a także z województwa mazowieckiego i nie tylko, zapraszamy na nasze zawody czerwcowe.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Co mnie zaskoczyło, to że na majówkę mieliśmy świetną pogodę.